Zdjęcia do Wiarołomu skończyliśmy przed pandemią. No i wreszcie teraz mamy okazję po prostu wyjść z tym filmem do ludzi i szalenie mnie to cieszy, no bo to jest jednak dziecko, o którym już zdążyłem troszeczkę zapomnieć, a teraz ponownie przeżywam znowu te emocje i ten dreszczyk jakby żywego kontaktu z publicznością.
Wiarołom jest bardzo autorski, ale też bardzo liryczny. Miejscami przypomina zapomniane kino poetyckie, które kiedyś po prostu święciło triumfy na festiwalach w latach 60.
Moi bohaterowie to są zwykli ludzie, których łączy pewna tajemnica sprzed lat. I jakby mój film opowiada o tym, w jaki sposób ta tajemnica, która gdzieś przenika między pokoleniami, materializuje się jakby na oczach widzów.
Jest to odwiedzanie jakichś niedomkniętych spraw z dalekiej często przeszłości. Temat enigmatyczny, ale Piotr miał to wszystko bardzo, bardzo przetrawione i to się wydawało bardzo, bardzo mu bliskie i osobiste. Do takiego stopnia, że wprawdzie go nie pytałem, ale ciekaw byłem, na ile jest to autobiograficzne w jakiś sposób.
Myślę, że jest taka przestrzeń dla widza do przemyślenia. Tu nie ma żadnych test. Jest na pewno miejsce dla widza, żeby podyskutował chyba z tymi bohaterami, czy ich sposób rozumowania, czy podążyłby, nie wiem, właśnie za tą postacią, czy za tą postacią.
Bardzo się cieszę, że ten film został zaproszony z naszych fabularnych produkcji w ramach cyklu 60 minut. Program 60 minut jest programem filmów, które pozwalają przyspieszyć debiuty najzdolniejszym reżyserom młodego pokolenia. I mamy bardzo dobrą wiadomość. Od tego roku budżet 1 000 000 złotych, który jest takim budżetem netto tego projektu, zostaje powiększony o 1/4, czyli tą decyzję podjął prezes Stowarzyszenia Filmowców Polskich Jacek Bromski.
Myślę, że w ogóle filmy Studia Munka coraz lepszą jakość artystyczną prezentują.
Jeżdżą po całym świecie, także warto zainwestować, w związku z czym postanowił zarząd, żeby zwiększyć budżet przeznaczony na 60-minutowe filmy o 25%. Mam nadzieję, że to wyjdzie polskiej kinematografii na dobre.